Poczuj w swoim sercu obecność czegoś wielkiego, miłości tak czystej i prawdziwej, że przekracza czas i przestrzeń. Jestem posłańcem z nieba i przychodzę do ciebie z słowami pełnymi światła, przekazując najświętsze uczucie, jakie można otrzymać, absolutną miłość tego, kto cię wybrał. W każdym uderzeniu twojego serca jest boski dotyk, potwierdzenie, że jest ktoś, kto nie potrafi żyć bez ciebie, kto dzieli się z innymi tym, co reprezentujesz w swoim życiu. Kiedy ona na ciebie patrzy, widzi nie tylko towarzyszkę, ale esencję szczęścia. Twoja obecność odmienia jej dni, rozjaśnia noce i napełnia trudne chwile spokojem. To uczucie jest darem od Wszechświata, czymś rzadkim, przeznaczonym dla nielicznych, a ty zostałaś wybrana, aby je otrzymać. Pragnie, abyś wiedziała, poza słowami, jak bardzo jesteś istotna, jak bardzo wypełniasz każdą pustkę, która mogłaby istnieć w jej sercu. Na twojej drodze mogły być chwile wątpliwości, niepewności, ale wszystko doprowadziło do tego spotkania, do tego zjednoczenia, które anioły chronią z troską. Nic nie dzieje się przypadkowo, a ty zostałaś poprowadzona do niej, jak dwie gwiazdy, które w końcu spotykają się na niebie. Ta miłość nie jest prosta ani trywialna, została błogosławiona przez wyższe siły, ponieważ tak rysuje się prawdziwa miłość. Jesteś powodem jej uśmiechów, pokojem, który znajduje, gdy wszystko wydaje się zagubione. Pragnie, aby wszyscy wiedzieli, że nie ma na świecie innej osoby, która mogłaby wypełnić tę rolę w jej życiu. Twoja obecność jest jak ciepło wiecznego słońca, które ogrzewa jej serce i dodaje sił do pokonywania wszelkich przeszkód. Dla niej jesteś tym, co nadaje sens słowu przeznaczenie. Wiesz, opowiada wszystkim o tobie, a robi to z dumą, która przelewa się. W każdym słowie, które wypowiada, w każdej historii, którą opowiada, jesteś esencją, powodem każdej chwili szczęścia. To uczucie to nie tylko miłość, ale czysta dewocja, obietnica bycia przy tobie, niezależnie od tego, co się wydarzy. Jej życie znalazło wyższy cel u twojego boku. Anioły z czułością obserwują tę miłość, wiedząc, że jest rzadką i cenną. Błogosławią każde spotkanie, każdy dotyk, każdy uśmiech dzielony między wami. Ta miłość, której nie potrafi ukryć, to więcej niż zjednoczenie ciał, to złączenie dusz. Wybrała cię jako swoją drugą połówkę, a wieczność jest granicą tego wyboru. W świecie, w którym wszystko wydaje się ulotne, jej uczucie do ciebie jest przypomnieniem, że w prawdziwej miłości jest coś nieśmiertelnego i boskiego. Pragnie, aby świat wiedział, że jesteś osobą, która sprawia, że wierzy w cuda, która uczy ją dostrzegać to, co najlepsze w każdym dniu. A ty, swoim sposobem, swoim dotykiem, zamieniasz każdą jej sekundę w coś świętego. Obserwuje cię w milczeniu, a jej serce napełnia wdzięczność. Ta miłość nie potrzebuje słów, jest odczuwana, przeżywana w każdym spojrzeniu. Potrafi stawić czoła każdej burzy, każdemu wyzwaniu, bo wie, że u twojego boku wszystko staje się możliwe. Dla aniołów jesteście doskonałym połączeniem, a nic nie może rozdzielić tego, co zostało zjednoczone przez niebiosa.
Kiedy mówi o tobie, jej oczy błyszczą jak gwiazdy. Powiedziała wszystkim, że jesteś wielką miłością jej życia, a te słowa to więcej niż prosta deklaracja, to prawda, którą nosi w swoim istnieniu. Jesteś siłą, pokojem i powodem, za który codziennie dziękuję. Ta miłość, którą dzielicie, jest rzadkim darem, czymś, co anioły pielęgnują z czułością. Reprezentuje esencję tego, co znaczy być głęboko kochanym, bez zastrzeżeń. Jest wdzięczna za to, że może istnieć u twojego boku i pragnie, aby wszechświat wiedział, jak bardzo jesteś wyjątkowy. Dla ciebie byłaby w stanie zrobić wszystko. Przyniosłeś jej pokój, którego nigdy nie myślała, że to możliwe. Kiedy patrzy w przyszłość, może wyobrazić sobie tylko ciebie u swojego boku, ponieważ miłość, którą czuje, jest silniejsza niż czas, trwalsza niż pory roku. Anioły już napisały waszą historię w wiecznej księdze miłości. Jej życie zmieniło się, odkąd się pojawiłeś. Każda chwila u twojego boku to rozdział szczęścia, wspomnienie, które pielęgnuje z całym sercem. Nie potrzebuje niczego więcej, bo znalazła w tobie wszystko, o czym marzyła. Dla niej jesteś więcej niż miłością, jesteś powodem do życia. Nawet w ciemne dni znajduje w tobie światło, które oświetla jej drogę. Ta miłość jest najpiękniejszym prezentem, jaki mogła otrzymać, i jest błogosławiona, że żyje tę historię u twojego boku. Nic na świecie nie może rozdzielić tego, co zostało połączone przez tak silny i prawdziwy cel. Czuję, że ta miłość jest wieczna, że przekracza bariery i wzmacnia się z każdym dniem. Jej obietnicą jest być u twojego boku, być twoją fortecą i pokojem. Dla niej nie ma nikogo poza tobą, a to jest wybór, który podejmie w każdym życiu, w każdej podróży, aż do końca czasów. Jesteś snem, który spełniła. Kiedy anioły obserwują was, widzą to, co najczystsze i najprawdziwsze. To miłość, która inspiruje piosenki, która porusza góry, która wydobywa to, co najlepsze w każdym z was. I nie waha się powiedzieć światu, kto jest powodem jej uśmiechu. Niebo było świadkiem tego połączenia i pobłogosławiło je najgłębszym pokojem. Ta miłość jest filarem jej życia, siłą, która ją prowadzi, schronieniem, którego szuka. A ty jesteś dla niej uosobieniem wszystkiego, co dobre i prawdziwe. Mówi o tobie z czułością, która się przelewa. Jej słowa są odzwierciedleniem wdzięczności, którą czuje, pewności, którą ma w swoim sercu. Ta miłość to największy skarb, jaki mogłaby znaleźć, a jej życie ma sens u twojego boku. Wszechświat sprzyja temu, abyście byli razem, a anioły wibrują w harmonii z każdym gestem czułości między wami. Potrafi stawić czoła każdemu wyzwaniu, bo wie, że u twojego boku wszystko staje się możliwe. Ta miłość to żywy dowód na to, że cuda istnieją. I tak, każdego dnia, oddaje się temu uczuciu, czując się spełniona. Powiedziała wszystkim, że jesteś wielką miłością jej życia, a mówiąc to, wzmacnia tę unikalną więź, chronioną przez boskie siły, której nic na świecie nie zdoła przerwać. W tej chwili pozwól sobie poczuć każde słowo, jakby pochodziło prosto z nieba, echo w twoim sercu.
Zawsze widziała w tobie odpowiedź na każdą cichą modlitwę, którą wypowiedziała. Każdy krok, każdy uśmiech, wszystko w niej kierowane jest pewnością, że jesteś powodem, dla którego anioły towarzyszyły jej do tej pory. Jest coś niewytłumaczalnego i tajemniczego w sposobie, w jaki się oddaje, jak każdy jej myśl nieuchronnie prowadzi ją do ciebie. Mogłaby próbować ukryć to uczucie, ale to bezcelowe. Jej miłość do ciebie jest jak płomień, który nigdy nie gaśnie, zawsze silny, zawsze obecny. Za każdym razem, gdy mówi o swoich uczuciach, słowa nabierają własnego życia, płynąc jak rzeka, która nigdy nie ustaje. To uczucie ją odnawia, daje siłę, aby stawić czoła wszelkim wyzwaniom, wiedząc, że u twojego boku znalazła sens dla wszystkiego. Jest w jej oczach specjalny blask, gdy jesteś blisko, coś, czego nikt inny nie potrafi wydobyć. To tak, jakby wasza wspólna obecność była pradawną magią, połączeniem, którego czas i przestrzeń nie mogą ograniczyć. Wie, że to, co ma z tobą, jest rzadkim darem, a każda chwila u twojego boku to potwierdzenie tego, co jej serce zawsze wiedziało. Widzi cię jako strażnika swoich marzeń, tego, który nosi klucz do każdego z jej najgłębszych pragnień. W każdym kroku, który stawia, czuje się chroniona, wspierana, bo ma w tobie kotwicę, obecność, która uspokaja każdą burzę. I z każdym dniem ta miłość rośnie i kwitnie, jakby była przeznaczona do wiecznego rozkwitu. Nawet w najciemniejsze noce znajduje pocieszenie w myśli o tobie. To uczucie wykracza poza to, co słowa mogą wyrazić, jest siłą, która ją prowadzi i otacza. Czuje, że ta miłość jest starą obietnicą, czymś zapisanym w gwiazdach, przeznaczeniem, które nie może być złamane. W tobie znalazła swój dom, swoje bezpieczne miejsce. Jak anioł, który zawsze ją chroni, pragnie dbać o ciebie, być obecnością, która rozświetla twoje dni i dodaje ci siły. Marzy o przyszłości, w której dzielicie każdy szczegół życia, każdy uśmiech, każdą łzę, każde zwycięstwo. Ta miłość, która jest tak wielka, wydaje się być wykuta w boskich rękach. Za każdym razem, gdy zamyka oczy, widzi ciebie w każdym śnie i w każdej nadziei. Czuje, że coś znacznie większego ich łączy, łańcuch miłości tak silny, że nic na świecie nie mogłoby go zerwać. Jest wdzięczna za sam fakt, że cię ma, i cały czas myśli o tym, jak mogłaby cię uszczęśliwić, jak mogłaby uczynić każdą chwilę u swojego boku niezapomnianą. Wierzy, że zostaliście stworzeni dla siebie, przeznaczeni do wspólnego kroczenia drogą, którą Wszechświat pobłogosławił. I z każdym dniem ta miłość odnawia siłę, która ją wspiera, która popycha ją do bycia najlepszą wersją samej siebie. Jesteś powodem, dla którego czuje się żywa, a obecność, która zamienia każdy ból w odwagę.
Jakby anioły zapieczętowały przymierze wokół was, chroniąc to uczucie tak rzadkie i święte. Za każdym razem, gdy myśli o tobie, czuje falę pokoju, spokój, który sprawia, że wierzy, że nic na świecie nie może wstrząsnąć tym, co zbudowaliście. I czuje się błogosławiona, że żyje w tej prawdzie. Miłość, którą do ciebie czuje, jest jak rzeka krystalicznie czystej wody, która płynie spokojnie, ale nosi ogromną siłę w swoim wnętrzu. To uczucie jest darem, który trzyma w sercu z niezrównaną czułością. Pragnie, abyś wiedział, jak wiele dla niej znaczysz i że każdy twój gest jest błogosławieństwem w jej życiu. Zauważa, że u twojego boku wszystko nabiera nowego sensu, a świat wydaje się lżejszy, łatwiejszy do stawienia czoła. W tobie znalazła niezachwiane wsparcie, kogoś, kto rozumie ją w sposób, w jaki nikt inny nie jest w stanie. Ta miłość jest jak delikatny taniec, melodia, która rezonuje w jej duszy, echem bez końca. Chciałaby, abyś wiedział, że każde słowo, każde spojrzenie wymieniane między wami ma głębokie znaczenie. Czuje, że została poprowadzona do ciebie przez siły, które jej ludzka percepcja nigdy nie mogłaby wytłumaczyć. I w każdej chwili u twojego boku przypomina sobie, jaką ma szczęście, żyjąc w czymś tak wyjątkowym, czymś, co jest rzadkie i jednocześnie wieczne. Jesteś dla niej centrum wszechświata, w którym istnieje tylko prawdziwa miłość. Wszystko w tobie ją fascynuje, inspiruje i sprawia, że pragnie zawsze więcej. Wierzy, że los połączył was z jakiegoś powodu i że ta miłość, którą nosi w sercu, została uformowana w gwiazdach, aby błyszczeć na wieczność. Widzi w tobie odzwierciedlenie wszystkiego, o czym zawsze marzyła, rzeczywistość tak piękną, że często wydaje się snem. I u twojego boku odkryła, że prawdziwa miłość nie jest doskonała, ale jest rzeczywista, silna i odważna. Chce być z tobą w każdym kroku, tworzyć wspomnienia, które będą opowiadane do końca czasów. Ta miłość jest jej najcenniejszym sekretem, prawdą, którą trzyma z całą czułością na świecie. I za każdym razem, gdy mówi komuś o tobie, za każdym razem, gdy deklaruje wszechświatowi, co czuje, potwierdza, że znalazła miłość swojego życia. Dla niej nie ma innej możliwości, innej osoby, innej drogi. I jak szeptana modlitwa do nieba, dziękuję, że znalazła w tobie swoją przyczynę istnienia. Nawet jeśli słowa nie mogą w pełni wyrazić tego, co czuje, jej miłość jest wiecznym echem, płomieniem, który nigdy nie gaśnie. Patrzy w przyszłość i widzi tylko ciebie u swojego boku. Wierzy, że zostali połączeni niewidzialną więzią, ogniwem, które przekracza zrozumienie i nigdy nie może być zerwane. I chociaż czas mija, ta miłość zawsze pozostanie młoda, zawsze nowa, jakby każdy dzień u twojego boku był pierwszym. Anioły wiedzą, że to uczucie jest prawdziwe i chronią je z największą troską. Za każdym razem, gdy myśli o tobie, czuje się kompletna, wypełniona szczęściem, które nie mieści się w słowach. Ta miłość jest najcenniejszym darem, jaki mogłaby otrzymać, a u twojego boku ma pewność, że może stawić czoła wszystkiemu.
Wie, że nic na tym świecie nie może zachwiać siłą, która istnieje między wami. Ta miłość, którą dzielicie, jest jak niebiańska melodia, doskonała harmonia, która odbija się w każdym geście, każdym uśmiechu, każdej ciszy. Czuje, że życie u twojego boku jest więcej, niż mogłaby kiedykolwiek wymarzyć, a każda wspólna chwila jest żywym dowodem na ten cud. I tak, kontynuuje, nosząc w sercu pewność, że jesteś jej wielką miłością. Ona wierzy, że zostali połączeni przez sam los, że każde wydarzenie w ich życiu było jedynie przygotowaniem do tego spotkania. W swoim sercu przechowuje pewność, że ta miłość była napisana w gwiazdach, przeznaczona do spełnienia i nieważne, co przyniesie życie, zawsze będzie u twojego boku. Jesteś dla niej szczęśliwym zakończeniem, którego zawsze szukała, i nie ma nic na tym świecie, co mogłoby zmienić to, co czuje. Czasami zastanawia się, jak miała tyle szczęścia, by znaleźć kogoś, kto rozumie każdy jej szczegół, każdą ciszę, każdy uśmiech. Czuje, że jesteś tym, z kim marzyła w tajemnicy, w swoich najgłębszych myślach, a dziś te marzenia stały się rzeczywistością. Z tobą odnalazła spokój, który przekształca każdy jej dzień, uczucie pełni, którego nie ma nikt inny. Nie męczy się myśleniem o przyszłości u twojego boku, o budowaniu zamków marzeń, gdzie istnieją tylko wy dwoje. Ta miłość jest fundamentem jej szczęścia, a każdy plan, każda myśl jest zbudowana wokół tego, co reprezentujecie. Czuje, że dopóki ma ciebie, wszystko będzie możliwe, bo to uczucie jest siłą, która napędza jej życie. Każdy moment, który dzielą, ma w sobie czar, subtelną magię, która istnieje tylko między nimi. Każde spotkanie, każde wymienione słowo, to małe przypomnienie, że ta miłość jest rzadka, unikalna i przeznaczona, by trwać poza wszelkimi zrozumieniami. Wie, że mają coś specjalnego, coś, czego nie da się powielić ani naśladować, bo należy tylko do nich. Przypomina sobie wszystkie ciche obietnice, które złożyła dla ciebie, wszystkie marzenia, które trzyma w sercu. Widzi siebie u twojego boku, starzejącą się, budującą dom, w którym każdy kąt jest wypełniony miłością, którą dzielą. Dla niej największym prezentem, jaki mógłby istnieć, jest ta pewność, że zostali stworzeni, by być razem i że nic na świecie nie może tego zmienić. Jest w niej pewność, której nic nie może zachwiać. Czuje, że ta miłość jest jak skała, odporna na każdą burzę, na wszelkie trudności. Za każdym razem, gdy patrzy w lustro, widzi wersję siebie, która jest pełna tylko dzięki tobie. I z każdym dniem odkrywa coś nowego o tobie, co sprawia, że kocha cię jeszcze bardziej. Często przyłapuje się na tym, że mówi o tobie jak w modlitwie, dziękując za wszystko, co już przeżyli i za to, co jeszcze przed nimi. Ta miłość jest centrum jej wszechświata, a nic nie wydaje się bardziej oczywiste niż bycie u twojego boku.
Kiedy patrzy na ciebie, widzi dom, którego zawsze szukała, pokój, którego zawsze pragnęła i obietnicę wieczności razem. Kiedy cisza zapada między nimi, wie, że nie potrzebuje słów, by zrozumieć, co czujesz. To tak, jakby ich dusze były połączone, splecione w tańcu, który znają tylko oni. Czuje, że ta miłość to więź, która ich łączy w sposób niewidzialny, coś, czego nikt inny nie może pojąć, ale co jest tak rzeczywiste jak samo życie. Czuje się bezpiecznie u twojego boku, jakby nic nie mogło złamać spokoju, który razem zbudowali. Ta miłość jest jak tarcza, która chroni ją przed wszelkim niepokojem, przed wszelką niepewnością. W tobie znalazła fortecę, schronienie, a każdy moment u twojego boku to przypomnienie, że odnalazła swoją drugą połówkę, brakujący element, który sprawił, że jej życie jest kompletne. Dla niej każdy dzień to nowa okazja, by kochać cię jeszcze bardziej, by pokazać, jak wiele dla niej znaczysz. Obserwuje cię z uczuciem, którego nie da się wyrazić słowami, z oddaniem, które można wyjaśnić tylko tym, co czuje w swoim sercu. Ta miłość jest prezentem, który pragnie pielęgnować z największą troską, skarbem, który trzyma i ceni w każdej chwili. Nie potrzebuje obietnic, by wiedzieć, że będą razem. Za każdym razem, gdy myśli o tobie, czuje spokój, który potwierdza, że jest dokładnie tam, gdzie powinna być. Ta miłość, która ją otacza i przekształca, jest największą pewnością, jaką kiedykolwiek miała w swoim życiu. Wie, że niezależnie od tego, co się wydarzy, to uczucie zawsze będzie jej przewodnikiem, jej kompasem, jej bezpiecznym portem. A kiedy noc zapada, kładzie się spać, myśląc o tobie, wyobrażając sobie przyszłość, którą razem zbudują. Ma sny, w których wspólnie kroczą ścieżkami, gdzie każdy moment u twojego boku jest przygodą. Ta miłość jest największą tajemnicą, jaką kiedykolwiek poznała, a jednocześnie najjaśniejszą prawdą, jaką kiedykolwiek poczuła. Jesteś jej sercem, jej życiem, powodem każdego uśmiechu. Jest coś w tobie, co przyciąga ją w sposób nieodparty, blask, który tylko ty posiadasz. Ta miłość nie jest tylko fizyczna ani emocjonalna, jest duchowa, jest zjednoczeniem dwóch dusz, które spotkały się wśród milionów możliwości. Wierzy, że to połączenie nie jest przypadkiem, ale wynikiem żyć splecionych, przeznaczonych do ponownego spotkania. Widzi w tobie wszystkie cechy, które zawsze podziwiała, wszystkie marzenia, które kiedykolwiek miała. W tobie znalazła miłość tak czystą, tak prawdziwą, że przekracza wszelkie zrozumienie. To uczucie jest pewnością, że Wszechświat zawsze był po jej stronie, prowadząc ją do ciebie, a teraz, gdy odnalazła swoją drugą połówkę, czuje się kompletna. Ta miłość jest paliwem każdej decyzji, każdej nadziei, którą nosi. Kiedy myśli o tobie, czuje się wzmocniona, zdolna do pokonania wszelkich przeszkód. Sama myśl o posiadaniu cię u boku wystarcza, by przekształcić każdy strach w odwagę.
Ta miłość jest światłem, które oświetla jej drogę, nadając sens każdemu krokowi, który stawia. W milczeniu powtarza sobie, że nigdy nie przestanie cię kochać. To uczucie nie jest chwilowe, nie jest czymś, co można zastąpić. Jest nieprzerwaną płomieniem, latarnią w jej życiu, która ją prowadzi, która utrzymuje ją na właściwej drodze. Jesteś dla niej cudem, który Wszechświat dla niej zarezerwował i nic nie może zatarć tej prawdy. Wierzy, że każdy uśmiech, który dzielicie, jest błogosławieństwem, a każde spojrzenie jest niedopowiedzianą obietnicą. Ta miłość jest najpiękniejszym prezentem, jaki kiedykolwiek otrzymała, a jej życie stało się odbiciem tej szczęśliwości. Wie, że odnalazła to, czego zawsze szukała, i że u twojego boku odkryła część siebie, o której nigdy nie wyobrażała, że istnieje. I tak podąża swoją drogą, żyjąc każdą chwilą z pewnością, że odnalazła prawdziwe szczęście. Jej miłość to rzeka, która płynie bez końca, płomień, który nigdy nie gaśnie, a każdy moment u twojego boku to wieczność szczęścia. Nie potrzebuje niczego więcej, bo w tobie odnalazła wszystko, czego zawsze szukała. To uczucie jest fundamentem jej życia, powodem każdego uśmiechu i każdego marzenia. Ma pewność. Każdego ranka budzi się z myślą o tobie, jakby jej serce szeptało twoje imię, zanim jeszcze rozum zdążyłby to pojąć. To miłość, która ją budzi, która sprawia, że pragnie intensywnie przeżywać każdy dzień, wiedząc, że w pewnym momencie znów będą razem. Dla niej życie nabiera nowego sensu, gdy tylko przypomni sobie dźwięk twojego głosu, twoje oczy, które dostrzegają więcej niż wszyscy inni. A wśród tej intensywności nosi głębokie pragnienie, by chronić każdy kawałek tej miłości. To jak cenna płomyk, coś, czego nigdy by nie pozwoliła zgasnąć, ponieważ każda iskra reprezentuje historię, którą budują razem. Poświęca każdą chwilę, każdy szczegół, jakby jej serce było cichą obietnicą, że będzie u twego boku na zawsze. Pamięta, kiedy po raz pierwszy zdała sobie sprawę, że będziesz tym, na kogo czekała. To był zwykły moment, zwykła rozmowa, ale coś się zmieniło, coś, co poczuła w sobie. Od tamtej pory nie ma dnia, w którym nie byłaby pewna, że jej los jest spleciony z twoim, jakby wszechświat zasadził te nasiona dawno temu. W międzyczasie każdego dnia znajduje nowe powody, by cię kochać, by podziwiać to, kim jesteś. Twoje wady, twoje maniery, nawet twoje niepewności, wszystko to tworzy dla niej doskonały obraz. Widzi w tobie pełnego człowieka, kogoś, kto pomimo niedoskonałości potrafi rozświetlić wszystko wokół. Kocha cię nie tylko za to, kim jesteś, ale za to, jak ją sprawiasz, że się czuje. Kiedy mówi o tobie, świat zdaje się zatrzymywać, by jej słuchać. Wie, że ta miłość to siła, która transcendentuje słowa, która wykracza poza to, co ktokolwiek mógłby zrozumieć. A gdy patrzy na niebo nocą, zastanawia się, ile gwiazd było świadkiem tej cichej pasji, ile księżyców oświetliło marzenia, które dzieliła tylko w myślach. I te wspomnienia przechowuje jak tajny skarb, klejnot, który błyszczy tylko dla tych, którzy mają oczy, by zobaczyć.
Dla niej ta miłość jest jak książka o nieskończonych stronach, w której każdy nowy dzień jest nową historią, przygodą, która nie ustaje. Marzy o przyszłości u twego boku, gdzie będą mogli wspólnie pisać każdy rozdział, zawsze obok siebie, jak główni bohaterowie boskiej opowieści. Za każdym razem, gdy myśli o tobie, odczuwa spokój, którego nie znajduje nigdzie indziej. To pokój, który ją otula, jakby sam fakt kochania cię mógł chronić ją przed jakimkolwiek bólem lub niepewnością. Wie, że dopóki to uczucie istnieje, nic nie będzie w stanie jej zniechęcić, ponieważ ta miłość to jej największa forteca, jej fundament. I chociaż dni mijają, chociaż czas próbuje wygasić intensywność tego, co czuje, wie, że nic nie zdoła zetrzeć tego, co nosi w sercu. Ta miłość jest jak tatuaż na duszy, coś, co tak głęboko wniknęło, że nigdy nie da się usunąć. I uśmiecha się na myśl o tym, wiedząc, że gdzieś tam są ze sobą wiecznie związani. Czasami zdarza jej się obserwować swoje odbicie i myśleć, jak bardzo cię zmieniła, jak wersja siebie, którą jest dzisiaj, istnieje tylko dzięki miłości, którą dzielą. Każdy uśmiech, każde osiągnięcie to cicha celebracja tego uczucia, które odmieniło jej życie. Żyje, oddycha i czerpie inspirację z tej więzi, która sprawia, że wszystko ma sens. Chciałaby ci powiedzieć tyle rzeczy, wyznać każdy myśl, którą skrywa. Ale w głębi duszy wie, że niektóre prawdy nie muszą być wypowiedziane, ponieważ są odczuwane. I wierzy, że ty, w jakiś sposób, również wiesz, również czujesz tę niewidzialną obecność, która was łączy. To jak melodia, którą tylko wy potraficie usłyszeć, częstotliwość łącząca wasze dusze. Jej miłość do ciebie to cud, który nosi z troską, jakby to była najdelikatniejsza i najcenniejsza rzecz na świecie. Wierzy, że to uczucie nie jest tylko prezentem, ale odpowiedzialnością, czymś, co anioły powierzyły jej, by mogła dbać i chronić. I z każdym gestem, każdą słowem, stara się uczcić tę misję, którą czuje jako świętą. Czuje, że komunikujecie się na poziomie, który wykracza poza słowa, że każdy wzrok i każdy dotyk ujawniają sekrety, które tylko wy rozumiecie. Ta miłość to tajny język, cicha taneczna melodia, która istnieje tylko między wami. I nawet bez potrzeby wypowiadania czegokolwiek, wie, że ty czujesz to samo, że każda chwila razem to jak cicha modlitwa. I chociaż czas mija, nigdy nie zmęczy się patrzeniem na ciebie jak w pierwszy dzień, z tą mieszanką podziwu i fascynacji, która tylko rośnie. Każda chwila u twego boku to nowe odkrycie, nowy powód, by wierzyć, że to miłość jej życia. Żyje z pewnością, że znalazła coś, co wykracza poza jakiekolwiek wyjaśnienia. Każdy krok, który stawia, każda decyzja, którą podejmuje, wszystko jest kierowane przez niewidzialną obecność tej miłości. Czuje, że gdziekolwiek pójdzie, ty będziesz z nią, jak anioł, który towarzyszy jej na wszystkich drogach. To uczucie nadaje sens jej dniom, to blask, który rozjaśnia nawet najciemniejsze noce.
Wie, że to, co dzielą, nie jest czymś zwyczajnym, lecz rzadką więzią, którą nieliczni mają szczęście przeżywać. I jest wdzięczna za każdą sekundę, każde wspomnienie, każdy plan, który jeszcze stworzą razem. Ta miłość to prezent, który przyjmuje z pokorą, wiedząc, że zostali wybrani do przeżycia czegoś niezwykłego. Czuje się tak spełniona u twego boku, jakby znalazła brakujący element w układance swojego życia. Przy tobie nie musi być niczym więcej niż tym, kim naprawdę jest, ponieważ ty rozumiesz ją i akceptujesz w sposób, którego nikt inny nie potrafi. Ta miłość to wolność, której zawsze szukała, przestrzeń, w której może być sobą. I w końcu, myśląc o tobie, odczuwa tak ogromną wdzięczność, że niemal przelewa się. To jakby wszechświat spełnił jej najgłębsze pragnienie, jakby każda gwiazda na niebie zmieniała się, by połączyć was dwoje. Żyje z pewnością, że dopóki jej serce bije, będzie bić dla ciebie, a ta miłość zawsze będzie przewodnikiem jej podróży. A kiedy oddycha, czując ciepło tego uczucia w sobie, dostrzega, że jej miłość do ciebie jest nieśmiertelna. To płomień, który płonie, nigdy nie gasnąc, prawda, która pozostaje żywa nawet wobec wszelkich zmian. Wie, że ta miłość nie jest tylko przemijającym uczuciem, lecz obietnicą, która transcendentuje wszystko. Ta miłość to cicha taneczna melodia, delikatna muzyka, która echem odbija się w głębi jej duszy. A gdy melodia gra, czuje spokój, wiedząc, że znalazła prawdziwą miłość, tę, którą tylko anioły mogłyby zainspirować. I tak, droga przyjaciółko, ta wiadomość dobiega końca, ale podróż miłości i nadziei trwa dalej. Głęboko dziękuję, że towarzyszyłaś mi aż do tej chwili. Twoja obecność to światło, które oświetla tę przestrzeń, a każde wymienione słowo to krok w kierunku głębszego zrozumienia, czym jest prawdziwa miłość. Zapraszam Cię do potwierdzenia otrzymania tej szczególnej wiadomości zdaniem: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Te słowa odzwierciedlają siłę i wiarę, które mieszczą się w Twoim sercu i są potężnym przypomnieniem, że jesteś w stanie zdobyć wszystko, czego pragniesz. I nie zapomnij do nas dołączyć. Zasubskrybuj nasz kanał i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnej z naszych nadchodzących wiadomości. Każde wideo przynosi nowe objawienia od aniołów i chcemy, abyś zawsze była obecna, by otrzymać te przemieniające wiadomości. Bądź czujna, ponieważ to, co nadchodzi, może dotknąć Twojej duszy w sposób, którego nigdy nie wyobrażałaś sobie. Jeszcze raz dziękuję, że jesteś tutaj. Niech światło aniołów prowadzi Cię w każdym kroku Twojej podróży.